Pozwól sobie na czas spokoju, wyciszenia. To chwila dla ciebie. Może jest poranek, może środek dnia, a może późny wieczór czy noc. I kładziesz się spać. To nie ma znaczenia. Ważne jest tylko to, że jesteś tu i teraz. Jesteś ty i twój wewnętrzny spokój, siła, czujność, zrozumienie i świadomość istnienia. To przestrzeń dla ciebie. Pozwól sobie pobyć w niej. Nikt ci nie przeszkadza. Jeśli nawet słyszysz jakieś dźwięki dochodzące do ciebie z zewnątrz, nic nie rozproszy ciebie, bo jesteś i trwasz w tym stanie wewnętrznego spokoju, wyciszenia. To cudowny czas. Za chwilę wejdziesz głębiej w stan medytacji. Zapomnisz o sprawach zwykłych, codziennych. Przestaną one mieć znaczenie. Odpłyną, bo jesteś tylko ty, twój spokój, cisza i siła, która drzemie w twoim wnętrzu. Spójrz wkoło siebie oczami wyobraźni. Widzisz siebie na bezkresnej polanie, przestrzeni przepełnionej spokojem, jasnością, miłością i pięknem. Weź głęboki wdech. To jeszcze mocniej wprowadza cię w błogi stan relaksu. Jeden, dwa. Zapadasz w relaks, błogi stan. Trzy, cztery. Zobacz oczami wyobraźni tę piękną przestrzeń, w której jesteś. Pięć, sześć. Twoje ciało jest ciężkie i senne. Siedem, Osiem. Zasypiasz delikatnie, tak niewinnie, jak dziecko. Dziewięć. Dziesięć. Śpisz. A wokół ciebie roztacza się piękna kraina. Zobacz intensywne kolory, które cię otaczają. Błękitne niebo z białymi obłokami przemieszczającymi się z jednej strony na drugą. Lekkie, delikatne jak puch. Żółte słońce na niebie, ciepłe. Jego promienie muskają twoją twarz. Czujesz delikatne ciepło na sobie. Światło, jasność i blask słońca jeszcze mocniej pozwalają ci zapaść w sen, głęboki sen. Spójrz teraz niżej. Dookoła ciebie zielone łąki, trawa żywozielona. Teraz możesz zrobić krok przed siebie, bosymi stopami. Ruszasz do przodu. Czujesz chłodną trawę pod stopami. Jest miękka, delikatna, wilgotna rosa. Przed tobą pola i łany zbóż. Dojrzałe kłosy pachną z daleka. Gdzieniegdzie maki i chabry. Czerwień, fiolet. Całe pola barw. Zobacz tę przestrzeń piękna i spokoju, wolności od problemów i zmartwień. To, co odczuwasz na co dzień, teraz nie ma znaczenia. Poczuj swobodę, piękno przestrzeni. Wiatr muska twoje policzka, smaga je. Jesteś w pięknym miejscu. To twoje wnętrze. To jest w tobie. Ty jesteś częścią tego spokoju. Tutaj możesz przebywać tak długo, jak zechcesz. To miejsce spokoju i bezpieczeństwa. Nic i nikt nie jest w stanie zakłócić tej ciszy. Oddychaj lekko, przyjemnie i krocz przed siebie. Przed tobą horyzont. W oddali zieleń zlewa się z błękitem nieba. Jest piękne popołudnie.
Ciepłe powietrze daje ci radość. Odpocznij dzisiaj okryty spokojem, siłą i równowagą. Dzisiaj, kiedy doświadczasz tego błogiego stanu, być może po raz pierwszy, powracają dobre wspomnienia z dzieciństwa, kiedy byłaś, byłeś małym dzieckiem. Beztrosko bawiąc się, żyjąc swoim dziecięcym światem. Poczuj tę chwilę, ten czas. Niech on nigdy nie znika z twoich wspomnień, bo są one częścią ciebie. Spójrz na każdą dobrą chwilę z tego okresu. Każdy je ma. Cudowne, dobre chwile. Może wtedy, kiedy uczyłaś, uczyłeś się jeździć na rowerze. Pierwsza radość i duma z utrzymania równowagi na nim. Uczucie radości i podziw rodziców. Może jesteś w domu rodzinnym i czujesz zapach gotowanego przez matkę obiadu. Tego się nie zapomina. Spójrz oczami wyobraźni. Powracaj przez chwilę w tamten czas. Pozostań w tym stanie. Pozwól sobie na beztroskę. Cudowny czas. W tej chwili wszystko inne nie ma znaczenia. Nie istnieje. Jesteś ty i twoje wspomnienie, jedno lub kilka. Wspomnienia kształtowały cię przez kolejne lata życia. Dawały radość, budowały więzi. Spraw, aby je docenić i ukochać. One są częścią ciebie i zawsze nią będą. Gdziekolwiek byś był, gdziekolwiek byś była, tam będzie ten twój dziecięcy, beztroski świat. Wtedy, gdy wszystko cię zaskakiwało, było nowe, radosne. Poczuj i pamiętaj te chwile, dobre momenty życia. To one dzisiaj dają tobie siłę, pozwalają patrzeć z radością na świat, na życie, na ludzi. Doświadcz i poczuj to w sobie, pełną piersią.
Każde dziecko, każdy człowiek potrzebuje miłości. Daj ją w sobie poczuć, bo ona jest w tobie. Nasycasz się nią. Nie musisz jej szukać głęboko. Poczuj to uczucie radości, spełnienia i szczęścia. Kiedy odkrywasz za każdym razem nowy, fascynujący świat spojrzeniem dziecka. Taka właśnie jest miłość. Ona trwa. Możesz odczuwać ją pełnym wymiarem. Fascynuj się tym. Trwaj w tym stanie. Możesz widzieć siebie w nowych sytuacjach, bo te wspomnienia, dobre chwile żywo powracają jedno za drugim. I jest ich całe mnóstwo, tych pięknych, dobrych chwil. One tobie pomagają. Pamiętaj o tym, kiedy powrócisz do świata codzienności. Przypomnij sobie i uświadom, że często doświadczałeś pięknych chwil. Nawet jeśli one w danym momencie nie były tak spektakularne, jak je widzisz dzisiaj. Te chwile, te wspomnienia są twoją siłą na każdy dzień. Pamiętaj, że takie wspomnienia tworzą twój aktualny świat. Doświadczenia każdego człowieka są piękne i niepowtarzalne. Dostrzegaj w sobie piękno dziecka, tego zafascynowanego nowymi rzeczami, ciekawego świata, życia i ludzi. To wciąż ty. Zobacz, może minęło kilka lat, ale jesteś wciąż tym samym szczęśliwym dzieckiem, pogodnym, pełnym radości i optymizmu. Niech ta chwila zawsze przypomina ci o tym, że jesteś wspaniałą, wyjątkową istotą, iskrą Boga. Pozostań w tym stanie. Utrwal go. Poczuj radość, spokój i siłę, którą jesteś. To twój czas. Daj sobie chwilę.
Czujesz ten stan. To niby sen. Ale ty wciąż jesteś tam, w tych radosnych chwilach. I gdziekolwiek by one były, to ten moment, który uświadomił ci, że wszystko, co piękne, to jest w tobie. To pierwsze spotkanie z samym sobą. Dzieckiem pełnym ciekawości, radości i chęci życia. Przywołaj te chwile jeszcze przez krótki czas. Niech pozostaną w twojej przestrzeni. Utrwal to w sobie. Niech trwają i wzmacniają poczucie miłości, szczęścia i wsparcia. Zawsze, kiedy będziesz chciała, kiedy będziesz chciał wrócić do tego stanu, zamkniesz oczy i powrócą wszystkie dobre chwile, kojące wspomnienia. Pozostań jeszcze krótką chwilę w tym stanie, by zapamiętać, jakie towarzyszą tobie uczucia. Teraz, kiedy ponownie doświadczyłaś, doświadczyłeś tej dziecięcej miłości, zachwytu i szczęścia, zobacz, że znów jesteś na tej pięknej polanie, przestrzeni bezkresnej, która uświadamia ci, że ten błogi świat naprawdę istnieje. To prawie jak sen. To twoja siła na każdy czas, na każdy moment życia przypływa spokój, opanowanie i wewnętrzny optymizm. Utrwal w sobie ten stan pokoju i miłości. Kiedy już tam jesteś, w tej pięknej przestrzeni, oddychaj spokojnie, biorąc wdech. Poczuj dotyk promieni słońca na twarzy i lekkie muśnięcia wiatru na ciele. Teraz wiesz, że tu, gdzie jesteś, to piękne miejsce. Ono zawsze da tobie wyciszenie. Ono zawsze ciebie wzmocni. Poczuj ten stan całym sobą. Jeśli chcesz, to zaśnij. Tej nocy będziesz miała, będziesz miał piękne sny. Ważne sny, które zapamiętasz. One przyniosą rozwiązanie na twoje codzienne, życiowe sprawy. One dadzą odpowiedź na rozmaite pytania, które zadajesz sobie każdego dnia, bo te odpowiedzi są w tobie.
Zaufaj sobie, zaufaj swojemu wnętrzu. Twoje myśli chcą, abyś patrzyła, abyś patrzył z optymizmem na świat. Jesteś niepowtarzalna. Jesteś niepowtarzalny. Jesteś wyjątkowa. Jesteś wyjątkowy. Wypełnia cię miłość. Zobacz siebie w tym stanie. Pozwól sobie tak trwać tyle, ile zechcesz. A dzisiaj przyśnią się tobie wspaniałe, kolorowe sny, które zapamiętasz. Kiedy się zbudzisz, będziesz dostrzegać każdy piękny moment życia. Dostrzeżesz miłość i piękno w sobie i w innych ludziach. Doświadczysz miłości i wsparcia, bo to w sobie masz. Życie to piękne chwile. Pozwól sobie, by trwało. Jesteś częścią tego istnienia. Jestem częścią tego istnienia. Jesteś częścią tego istnienia. Jestem częścią tego istnienia. Jesteś częścią tego istnienia. Jestem częścią tego istnienia. Jesteś częścią tego istnienia. Jestem.